Procedura bindowania ze Spektrumem jest nieco bardziej skomplikowana, dlatego że musimy dołączyć tutaj satelitkę. Musimy tą satelitkę umieścić pod modelem. Jest tutaj specjalna półka pod elektroniką. Pamiętajcie, żeby to robić w tym miejscu, pod elektroniką. Będziemy tutaj wkładać naszą satelitkę. Robimy to mniej więcej w ten sposób. O, może nie tą stroną. Kabelki, antenki. Antenki muszą wejść dokładnie, o, dokładnie pod kable zasilające silniki. Mamy tutaj taką taśmę dwustronną, gąbkową w zestawie, którą przyklejamy tą satelitkę i cała filozofia. I, i tak to musi być. E, teraz pokażę Wam, co trzeba wprowadzić, jakie ustawienia w radiu, żeby zbindować ten model. Oczywiście jak źle wprowadzicie e, wszystkie parametry, model zwyczajnie Wam się nie zbinduje. Najważniejszą rzeczą są rewersy. Rewersy, wybranie poprawnego trybu pracy tarczy, no i modelu helikoptera. Uruchamiamy sobie nadajnik. Aha, zanim jeszcze uruchomimy nadajnik, musimy wejść w tryb menu. Uruchamiamy sobie nadajnik. Z menu będziemy wybierać model, typ, helikopter, model name, możemy sobie podać nazwę jakiegoś modelu, swash typ, czyli typ tarczy. I tutaj ważna rzecz, tryb tarczy, tak jak w Futabach, musi być ustawiony na jedno serwo. Mimo tego, że model ma podparcie na trzech serwach co sto dwadzieścia stopni, musimy wybrać jedno serwo. Nie wybieramy tutaj trzech serw sto dwadzieścia stopni, tylko jedno. Wychodzimy. No i właściwie w tym, w tym setupie to już będzie tyle. Wychodzimy do głównego menu i tutaj ustawiamy, wchodzimy w servo setup i tu będziemy ustawiać resztę parametrów. Zacznijmy od trybu reverse. I tutaj bardzo ważna rzecz. Dla Spektruma jest troszkę inaczej, dla Futaby, mianowicie większość rewersów musi być włączona, więc przechodzimy do parametru reverse, inaczej model nam się po prostu nie zbinduje.
Wszystkie, wszystkie rewersy oprócz throttla muszą być ustawione, czyli aileron reverse, elevator reverse, rudder reverse i pitch reverse. Teraz mamy to zrobione poprawnie. Zmienimy sobie tryb na travel i tutaj będziemy ustawiać wychylenia. Tak samo analogicznie jak w Futabie dla kanału pitch musimy zmniejszyć wychylenia. W przypadku Spektruma będzie to troszkę mniej. Zmieniamy je do siedemdziesięciu procent. Ok, zmieniliśmy. E, Możemy sobie ustawić expo, także to już według własnych ustawień będziecie sobie kombinować. Kolejną rzeczą będą krzywe, które też możemy sobie ustawić. Dla krzywej gazu w trybie normal zjedziemy podobnie jak w Futabie do około siedemdziesięciu procent. Dokładnie. W trybie normal. Krzywa skoku. Tu dla trybu normal musimy podnieść sobie kąt do jakichś trzydziestu sześciu procent i zmniejszyć kąt maksymalny osiemdziesiąt procent. O, ok. To jest oczywiście przykładowa krzywa. Będziecie zapewne sobie ustalać swoją pod swoje umiejętności. Żyro. Musimy uaktywnić tryb żyro. Czułość też musimy sobie, sobie wybrać. Pamiętajcie, że to jest troszkę inaczej niż, dla, niż w Futabach. Mianowicie tutaj tryb żyroskopu pracuje w dół w, w trybie bez headlocka, od pięćdziesięciu procent w górę w trybie z headlockiem. Więc pamiętajmy o tym. Ok. No i właściwie to tyle. To są wszystkie ustawienia, które powinniśmy wprowadzić. Zabieramy się za bindowanie modelu i rozpoczynamy procedurę bindowania. Wkładamy akumulator. Uruchamiamy nadajnik z wciśniętym przyciskiem bind. Trzymamy.
Możemy puścić, wyciągamy zworkę i model jest zbindowany. Cała procedura zbindowania. Model Wam się nie zbinduje, jak nie ustawicie poprawnie rewersów, to powtarzam. Dlatego to jest bardzo ważną rzeczą. Możemy sobie sprawdzić, czy wszystko działa, działa dobrze, czy kręci nam się model. Proszę bardzo. Tak, wszystko działa jak należy.